Prostym językiem na trudne pytania. Witaj, mam na imię Marek, prowadzę firmę becht.pl. Na tym kanale poruszamy drażliwe tematy związane z tworzeniem stron www, marketingiem online i skutecznym pozyskiwaniem klienta. Dzisiaj omówimy najczęściej padające pytanie z tematu strony internetowe, czyli ile kosztuje strona internetowa? Odpowiedź zazwyczaj brzmi: to zależy, albo napisz maila, wycenimy. Wkurzające, prawda? Dziś dostajesz konkretne liczby, zero ściemy. Powiem wprost, ile zapłacisz za stronę teraz, ile w 2026 roku i co najważniejsze, jakie ukryte koszty na ciebie czekają. O tych rzeczach agencje jakoś zapominają wspomnieć. Pracuję według prostej zasady. Jak pytasz, to dostajesz szczerą odpowiedź. Bez owijania w bawełnę. No to lecimy. Zacznijmy od tego, co jest teraz na rynku. Prosta strona wizytówka, kilka podstron, trochę zdjęć, formularz kontaktowy. Cenowo od 1500 do 4000 zł. U freelancera wyjdziesz taniej, 1,5 do 3000. W agencji zapłacisz więcej, 3 do 4 koła. Jaka różnica? Freelancer to jeden człowiek, wszystko robi sam. Agencja ma zespół, grafik, programista, ktoś od tekstów. Płacisz więcej, ale jak coś się sypnie, masz gdzie dzwonić. Większa strona firmowa z blogiem ze 20 podstron to już od 5 do 15 tysięcy. Średnio wyjdziesz na 8-10 kawałków. Tutaj masz już porządną stronę, system do zarządzania treściami, blog, formularze, wszystko podpięte do Google Analytics. Sklep internetowy? Od 7 do 25 tysięcy złotych. Realistycznie około 12-18 tysięcy. E-commerce to inna bajka. Płatności online, kurierzy, koszyk, faktury, setki produktów do ogarniania. Coś naprawdę zaawansowanego. Portal, aplikacja webowa. Od 25 tysięcy w górę. Bez limitu. Widziałem projekty za 200 tysięcy i każda złotówka miała sens. Okej, ale jak w ogóle można za to zapłacić? Masz trzy opcje. Opcja pierwsza. Płacisz raz, dostajesz stronę, koniec. Najpopularniejszy sposób. Brzmi fajnie. Problem w tym, że potem jesteś sam. Coś się zepsuło? Płacisz. Trzeba coś zmienić? Płacisz. Aktualizację? Płacisz. WordPress wymaga aktualizacji co 2 miesiące. Twoja strona stoi w miejscu, a konkurencja cię omija. Opcja druga. Płacisz za godziny pracy. Młody freelancer weźmie od 80 do 150 zł za godzinę, ktoś doświadczony od 150 do 300.
Agencja. Od 200 do 500 zł za godzinę. Problem? Nigdy nie wiesz, ile to finalnie będzie. Projekt rośnie, godziny rosną, rachunki rosną, stresujące. Opcja trzecia. Abonament. Płacisz co miesiąc stałą kwotę. W pakiecie masz wszystko. Stworzenie strony, hosting, poprawki, aktualizacje, czasem też treści i reklamy. Nie musisz wyrzucać 10 tysięcy na start. Wszystko działa cały czas. Koszty znasz z góry. Który wybrać? Zależy, jak patrzysz na swoją stronę. Jeśli to ma być tylko wizytówka w internecie, jednorazowa płatność ok. Ale jeśli strona ma ci przynosić klientów, generować sprzedaż, abonament ma więcej sensu. O czym ci nie mówią, a teraz najważniejsze, koszty, o których cisza. Hosting, czyli miejsce w internecie, gdzie twoja strona żyje. Od 40 do 600 zł rocznie. Więcej ruchu. Nawet kilka tysięcy rocznie. To nie jest w cenie strony. Domena twoja nazwa.pl. Od 60 do 200 zł rocznie. I uwaga, domeny drożeją. W 2024 było 45 zł, w 2026 będzie 70-100 zł. Aktualizacje i opieka techniczna. Minimum 200-500 zł rocznie za aktualizację. Pełna opieka? Od 1200 do 3600 rocznie. Zsumuj to. Od 1500 do prawie 6000 rocznie. To jest od 250 do 330 zł miesięcznie. I to przy założeniu, że wszystko działa, nic nie zmieniasz, nie dodajesz treści. W rzeczywistości 400-600 zł miesięcznie ukrytych kosztów. I teraz biggest deal. Reklamy. Strona bez odwiedzających to martwa strona. SEO buduje się pół roku, rok. Co robisz przez ten czas? Płacisz za reklamy. Google Ads dla lokalnej usługi minimum 1,5-3 tysiące miesięcznie. Konkurencyjna branża? 3-8 tysięcy. Facebook i Instagram 2-5 tysięcy miesięcznie. LinkedIn dla firm 3-10 tysięcy. To nie są koszty strony. Do kosztów jej działania. Bez tego twoja strona to samochód bez benzyny. Stoi i tylko kurz zbiera. Dobra, a co będzie w 2026? Spodziewam się, że ceny pójdą w górę o jakieś 20%. Czemu? Inflacja 2,5-3,5% rocznie. Prąd drożeje, hosting plus 10-15%. Domeny drożeją. Programiści chcą więcej kasy, plus 5-10%. Wymagania rosną, szybkość strony, bezpieczeństwo, dostępność dla niepełnosprawnych. Ale jest też druga strona medalu. AI zmienia rynek. Proste strony wizytówki prawdopodobnie potanieją o 30 do 50%. Narzędzia AI robią prostą stronę w minuty. Ale zaawansowane strony z integracją AI, chatboty, personalizacja w czasie rzeczywistym, analityka predykcyjna będą droższe o 40 do 60%.
Paradoks pojawienia się sztucznej inteligencji. Wszyscy używają tych samych narzędzi, więc wszyscy wyglądają tak samo. Wyróżnienie wymaga ludzkiego myślenia, strategii, user experience, storytellingu. A to kosztuje. Jaka jest prawda o kosztach stron internetowych? Po pierwsze, nie ma jednej ceny, zależy od zakresu, technologii, poziomu wsparcia. Po drugie, cena jednorazowa to nie całkowity koszt. Ukryte koszty utrzymania to od 250 do 1000 zł miesięcznie, plus budżety reklamowe. Po trzecie, najtańsze nie znaczy najlepsze. Strona za 1500 zł może kosztować Cię więcej długoterminowo niż strona za 10 tysięcy z pełnym wsparciem. Po czwarte, model abonamentowy ma sens, jeśli traktujesz stronę jako narzędzie sprzedaży, nie wizytówkę. I najważniejsze, nie kupuj strony internetowej. Kup system sprzedaży online, który odpowiada na pytania Twoich klientów, który przyciąga ruch przez SEO i reklamy, który konwertuje odwiedzających w leadów, który rozwija się w czasie dzięki treściom, testom, optymalizacji. Czy to kosztuje więcej niż strona za 3000 zł? Tak. Czy zwraca się z nawiązką? Absolutnie tak, bo różnica między wizytówką a systemem sprzedaży to różnica między 5 leadami miesięcznie a 50. Między 2% konwersji a 6%. Między kosztami marketingu a inwestycją w marketing. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dostałeś konkretne odpowiedzi, bez ściemy, bez ukrywania niewygodnych faktów. Jeśli masz pytania o koszty stron internetowych, o model abonamentowy, o to, jakie rozwiązanie pasuje do Twojej firmy, odwiedź becht.pl. Odpowiem szczerze, zgodnie z filozofią TAYA. Jeśli abonament nie jest dla Ciebie, powiem to wprost i zasugeruję lepszą opcję. Bo wolę edukować niż sprzedawać za wszelką cenę. Zapraszam do udostępniania i komentowania.